Teraz zrobimy ćwiczenie rozciągające. Wykonamy proste skłony tułowia w przód, ale stań do mnie przodem i teraz spróbuj ustawić nogi luźne w kolanach. Nie na przeprostach, tylko luźne w kolanach, ok? I na takich nogach, na luźnych nogach w kolanach weź wdech i z wydechem zejdź po prostu jak najniżej jesteś w stanie dotknąć do stóp czy do ziemi. Wytrzymaj chwilę i wyjdź w górę. Wdech i z wydechem schodzimy w dół, jak najniżej, zatrzymujemy, brawo i wychodzimy w górę. Super, ale jesteś rozciągnięta i jedziemy tak 10 razy. W dół, brawo i w górę. Wykonujemy to ćwiczenie jeszcze 7 razy. Dla osób, które na przykład są mniej rozciągnięte niż Agnieszka, ćwiczymy do pierwszego czucia takiego ciągnięcia pod kolanami. Jest to naturalne, jeżeli chodzi o reakcję mięśni na rozciągnięcie. Natomiast jeżeli czujemy ból jakiś w odcinku lędźwiowym kręgosłupa, jakieś kłucie, no to wtedy oczywiście przerywamy ćwiczenie. Natomiast nie należy się bać rozciągania, bo ciało nasze nie tylko powinno się wzmacniać, ale także dbać o to, żeby ono było mobilne, czyli żeby miało odpowiednią ruchomość w poszczególnych stawach, w tym przypadku w stawie biodrowym. Jeszcze dwa razy. Pięknie. Ostatni raz. Super. Tak jest. Rozluźniamy, odpoczywamy. Zrobimy jeszcze jedną serię, ale dzięki temu, że jesteś tak fajnie rozciągnięta, staniemy troszeczkę węziej jeszcze niż stałaś do tej pory. Jedziemy. Wdech, z wydechem w dół. Super. Raz. Tak jest. Dwa. Głośno liczysz.
3.
Brawo. O to chodzi. 4. 5. I teraz cały czas ćwiczysz i postaraj się przytrzymać nogi wyprostowane w kolanach. Super. Ale tylko zjeżdżasz do momentu, gdzie czujesz, że jest to jakaś taka strefa komfortu dla ciebie, że nic mocniej się nie naciąga. Te proste kolana możemy wykonać wtedy, kiedy jesteśmy już przy ćwiczeniach, gdzie czujemy, że nasze ciało może taki wariant danego ćwiczenia zrobić. Jeżeli w trakcie tego ćwiczenia na przykład zaobserwujecie, że kręci wam się w głowie albo tracicie równowagę, przerwijcie to ćwiczenie, spróbujcie odzyskać równowagę, to, żeby błędnik się uspokoił i wróćcie do ćwiczenia. Jeszcze dwa razy, tak. Jeszcze jedno powtórzenie. Ostatnie.
Tak jest.